Wygląda na to, że to koniec samowolki i jeżdżenia po polskim terytorium samochodów spoza Unii Europejskiej bez ważnych badań technicznych polskich. A jest tych samochodów sporo, głównie myślę tutaj o samochodach ukraińskich. Pojazdy po całej Polsce jeżdżą, autokary wątpliwej jakości, bez przeglądów i to się chyba ukróci. Dotyczy to wszystkich samochodów spoza Unii Europejskiej. Ministerstwo Infrastruktury szykuje zmianę przepisów, które mają zamknąć lukę prawną umożliwiającą poruszanie się po polskich drogach tych samochodów bez polskiego przeglądu technicznego. Projekt nowych przepisów przewiduje, że pojazdy przebywające w Polsce dłużej niż kilka tygodni będą musiały przejść polskie badanie techniczne. Dokument już został skierowany do konsultacji społecznych, międzyresortowych i miejmy nadzieję, że jak najszybciej zostanie wprowadzony w życie, żeby te ruskie trupy motoryzacyjne albo poszły na złom, albo zostały naprawione. Pozdro, miłego dnia. Hej!